Regionalny Ośrodek Wspierania Ekonomii Społecznej to konsorcjum międzysektorowe. Liderem konsorcjum od siedmiu lat jest Fundacja Rozwoju Ekonomii Społecznej, a partnerami Centrum Społecznego Rozwoju z Mikołowa oraz Miasto Gliwice, gdzie realizatorem jest Centrum trzy zero. Regionalny Ośrodek Wspierania Ekonomii Społecznej działa na zasadzie akredytowanego ośrodka oraz zgodnie ze standardami ośrodków wsparcia ekonomii społecznej. Akredytacja nadawana jest przez Ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Przedstawiciele ROWES zasiadają w różnych gremiach. To jest Krajowy Komitet Rozwoju Ekonomii Społecznej, Regionalny Komitet Rozwoju Ekonomii Społecznej, komitety monitorujące regionalne, jak i krajowe, jak również w regionalnych radach rynku pracy oraz radach pożytku publicznego.
Przez pierwsze trzy lata liderem konsorcjum było Centrum Społecznego Rozwoju w Mikołowie, partnerami Fundacja Rozwoju Ekonomii Społecznej i Miasto Gliwice. Mieliśmy wtedy także partnerów Ośrodek Wspierania Inicjatyw Społecznych z Jaworzna i Miasto Dąbrowę Górniczą.
ROWES realizuje swoje działania dzięki wsparciu ze środków Unii Europejskiej, w tym przede wszystkim Europejskiego Funduszu Społecznego. Celem działania ROWES jest wspieranie i rozwój sektora ekonomii społecznej w regionie, a także wspieranie osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, czyli osób długotrwale bezrobotnych, niepełnosprawnych, poprzez tworzenie dla nich miejsc pracy w przedsiębiorstwach społecznych.
W ciągu dziesięciu lat naszej działalności wsparliśmy sto przedsiębiorstw społecznych. Dzięki naszej działalności udało się je stworzyć. Pomogliśmy też pięciuset organizacjom pozarządowym, podmiotom ekonomii społecznej. Prawie dwa tysiące osób zagrożonych wykluczeniem społecznym przewinęło się przez nasze działania, w tym pięćset osiemdziesiąt jeden otrzymało miejsca pracy w podmiotach ekonomii społecznej i przedsiębiorstwach społecznych. Do dzisiaj czterysta trzydzieści cztery osoby z nami czy, czy dzięki naszym funduszom pracują. Łącznie w tym okresie przekazaliśmy przedsiębiorstwom społecznym dwadzieścia dwa miliony złotych.
Dzięki Fundacji Rozwoju Ekonomii Społecznej przedsiębiorstwo społeczne Jemy Eko ma szansę zatrudniać ludzi wykluczonych. Ci ludzie mają szansę powrotu do normalnego życia, do godnego życia, do tego, żeby zarabiać.
Doradzamy osobom i podmiotom, które chcą założyć przedsiębiorstwa społeczne, które będą zatrudniać osoby zagrożone wykluczeniem społecznym oddalonym od rynku pracy. Doradzamy i pomagamy w pisaniu biznesplanów oraz doboru formy prawnej, jaką dana organizacja będzie u siebie miała. Również można na nas liczyć, jeśli chodzi o kwestie związane z przygotowaniem do dokumentacji do Krajowego Rejestru Sądowego oraz innych rzeczach, które są ważne dla przedsiębiorstw społecznych.
Dzięki wsparciu z projektu ROWES wprowadzonej przez nas Wolnej Szkole Dzikiej, Szkole Demokratycznej w Tychach, Otworzyliśmy nowoczesną pracownię księżycową, w której odbywają się zajęcia i warsztaty z szeroko rozumianej edukacji kosmicznej. Dzięki pracowni mogliśmy stworzyć również dwa miejsca pracy dla osób zagrożonych wykluczeniem, a sama pracownia stała się nowoczesnym miejscem służącym rozwojowi zainteresowań młodych mieszkańców miasta. Na ten cel z projektu otrzymaliśmy blisko sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jednocześnie rozpoczęliśmy nowy projekt Pracowni Integracji Sensorycznej, a ROWES udzielił nam wsparcia na ten projekt w wysokości blisko siedemdziesięciu czterech tysięcy złotych.
Wspieramy przedsiębiorstwa społeczne w organizowaniu i prowadzeniu działań reintegracyjnych. Oferujemy im w tym zakresie nie tylko wsparcie finansowe. Pomagamy zarządom przedsiębiorstw w wprowadzeniu swoich pracowników na otwarty rynek pracy, a samym pracownikom w skutecznym odnalezieniu się w miejscu pracy oraz poprawie swojej sytuacji społecznej.
Wsparcie ROWES udzielane jest także podmiotom ekonomii społecznej, które nie ubiegają się o dotacje na utworzenie miejsc pracy. Oferujemy im profesjonalne wsparcie doradcze w zakresie otwierania działalności gospodarczej lub uruchamiania odpłatnej działalności statutowej i oferujemy im między innymi pakiety na ekonomizację.
Bardzo się cieszę z tego, że mogę uczestniczyć w programie ogólnie zwanym Fundacja. Fundacja Siłownia Tiger to miejsce dla wszystkich, zarówno dla młodych ludzi w średnim wieku, jak i tych starszych. Mamy różnego rodzaju zajęcia.
Nazywam się Małgorzata Jeleśniańska, prowadzę Fundację Health and Beauty. Fundacja powstała z pasji, z mojej pasji do zawodu. Już jako mała dziewczynka gdzieś tam interesowałam się kosmetyką, chciałam otworzyć gabinet kosmetyczny. Postaraliśmy się o tutaj dofinansowanie z Unii Europejskiej. Pozyskaliśmy właśnie to dofinansowanie, zakupiliśmy maszyny, e, maszynę do modelowania sylwetki, kriolipolizę, komorę hiperbaryczną.
Regionalny Ośrodek Wspierania Ekonomii Społecznej to nie tylko dotacje i doradztwa dla podmiotów ekonomii społecznej, to także szereg działań wspierających społeczność lokalną i ich liderów, mających na celu wzrost ich aktywności, a być może w przyszłości założenie podmiotu ekonomii społecznej. Współorganizujemy i współfinansujemy liczne wydarzenia w regionie, na przykład Dzień Aktywności Społecznej w Mikołowie, gdzie organizacje pozarządowe mają możliwość zaprezentowania się, czy liczne konferencje, gdzie przedsiębiorstwa społeczne mają możliwość pokazania swoich produktów i usług oraz licznych pikników czy wizyt studyjnych, które służą wymianie doświadczeń między podmiotami.